Cześć SS-owi ludzikowie! Z okazji Tygodnia Szczęśliwego Konia gracze zostali obdarowani kodem, za który można otrzymać 3 jabłka dla konia, 3 zestawy designerskich podków i 3 papierowe czapki dla konia, każdą o innym wzorze. Kod to Happy Horse. Wcześniej Star Stable dało graczom możliwość otrzymania bluzy z kapturem przy użyciu kodu Ride With Us. Za każdą odebraną bluzę z kapturem Star Stable Online przekaże jedną koronę szwedzką dla organizacji charytatywnej wybranej przez graczy. Już teraz istnieje możliwość zagłosowania, która organizacja ma zostać wsparta przez SSO. Formularz głosowania jest dostępny poprzez link wyświetlający się na ekranie ładowania gry. Link umieszczę także w opisie tego filmu. Do wyboru są dwie organizacje, z których działaniami można zapoznać się na stronie przeznaczonej do głosowania. Friends to organizacja, której celem jest pomoc dzieciom doświadczającym nękania. Zajmuje się przekazywaniem osobom dorosłym rozwiązań opartych na badaniach, aby zapobiec zastraszaniu wśród dzieci i młodzieży. Co roku członkowie organizacji odwiedzają setki szkół, przedszkoli i klubów sportowych w Szwecji, prowadzą szkolenia, dyskutują i wymieniają poglądy. We współpracy ze szwedzkimi uniwersytetami oraz w swojej sieci międzynarodowej finansują projekty badawcze związane z zastraszaniem i dyskryminacją. Tworzą sieci i fora, gdzie dzieci, rodzice, nauczyciele, badacze i praktycy spotykają się, aby dyskutować o tym, jak powstrzymać zastraszanie. Na stronie organizacji dostępne są pomocne materiały dotyczące zapobiegania nękaniu oraz przydatny kurs dotyczący wsparcia dziecka nie czującego się bezpiecznie w szkole.
Hi, I'll be your coach. I'm here to give you feedback on the alternatives you choose during this course. The course is based on Friends' experience.
I don't know why Charlie doesn't want to hang out with me. When I got to school, he was standing there with Abby and the other kids, and they don't want me around.
I think we really do a good job in that respect. Everyone who works here thinks it's very important.
But according to Robin, her situation has begun to improve. How do you feel about giving this a little more time to see whether it works?
Child Helpline International to globalna sieć telefonów zaufania obejmująca 145 krajów.
Wizją organizacji jest świat, w którym głosy dzieci i młodzieży są słyszane i brane pod uwagę, a ich prawa są realizowane i chronione. Dzieci mogą, korzystając z telefonów zaufania, rozmawiać o wykorzystywaniu, zaniedbaniu, przemocy, ubóstwie, których mogą doświadczać, o swoich nadziejach i lękach, zmartwieniach i obawach lub po prostu gdy potrzebują kogoś, kto ich wysłucha. Na stronie organizacji dostępne są zasoby obejmujące dane dotyczące problemów, z jakimi mierzą się dzieci i młodzież, zebrane od członków infolinii, partnerów i z innych źródeł. Strona umożliwia też odszukanie lokalnego telefonu zaufania dla określonego kraju. Już teraz gracze mogą zdecydować o tym, która organizacja otrzyma darowiznę. To tyle informacji na dziś. Pozdrawiam i do następnego razu.